Kocia wiedźma. Znacie koty? Te urocze małe kocie stworzenia. Ludzie kochają koty. Jest ich naprawdę sporo w internecie. Zdjęcia, filmy, memy, no wiecie. Jak sami widzicie, to jedne z najbardziej uroczych zwierzątek, jakie towarzyszą ludziom.
Wybacz.
Oczywiście na swój własny sposób. Ale nie wszyscy mieli takie luksusy. Jednym z nich był nieszczęśliwy kociak Milo. Cóż, wtedy się jeszcze tak nie nazywał. Milo był sierotą, bezpańskim kotem, który błąkał się z miejsca na miejsce, szukając akceptacji. O, zostaw mojego kota! Ty brudny kocie! Tak też jak widać, Milo wiódł ponure życie, aż pewnego deszczowego dnia
Och, ty biedny mały kociaczku.
Milo znalazł sobie dom. I to nie był zwykły dom. Adoptowała go czarownica.
Nazywają mnie dobrą czarownicą. To znaczy kiedyś. Teraz wszyscy już odeszli, a ja tutaj żyję sobie w tajemnicy i pomagam społeczeństwu dzień po dniu. Oj, przepraszam, musisz być głodny. Proszę, napij się zaczarowanego mleka. Nie tylko wypełni twój brzuszek, ale także da ci siły i będziesz mógł ze mną rozmawiać.
Milo nie rozumiał ani słowa. Nie był też zainteresowany. Ale miska z mlekiem bardzo go przyciągnęła. I od razu do niej wskoczył.
Wow, to było pyszne. Zaraz, czy ja właśnie... Tylko... Co?
<laughs> Jakiś ty uroczy. Tak, możemy rozmawiać. Tylko ze mną, no i oczywiście z innymi kotami. Mów mi, mamo, chciałabym. I będziesz się nazywał... Milo. Milo.
Milo.
Milo był niezmiernie szczęśliwy i zachwycony, że znalazł wreszcie dom i dobrego opiekuna.
Milo! Gdzie jest mikstura odżywcza?
Już idę, mamo.
Milo wyrósł na zabawnego, energicznego kota, który był pełen życia.
Proszę, mamusiu.
Dziękuję, skarbie.
Nie tylko pomagał dobrej czarownicy w jej czarach, ale także nauczył się ich.
To zaklęcie inicjuje lewitację.
Urika Lewi Lewi. Wow! <laughs> To niesamowite, mamo!
W kolejnych dniach Milo nauczył się kilku zaklęć. Życie było dobre. Ale pewnego dnia
O, miał rety. Kim ona jest?
to była Tara, a dla Milo to miłość od pierwszego wejrzenia.
Jest jak marzenie.
Milo obserwował, jak Tara zgrabnie podąża drogą, z bijącą od niej elegancją, która go urzekła.
Czy ona jest księżniczką? Cóż, muszę się dowiedzieć. Cześć. Pozwól, że się przedstawię. Nazywam się Milo. Co? Co ja mówię? <clears throat> Przepraszam. To było głupie. Nazywam się Głupio. Mam na myśli Milo. I czuję, że jestem w tobie zakochany. Nie, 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 nie to miałem na myśli. Mam na myśli, że nie jestem w tobie zakochany. Jestem tobą zahipnotyzowany. Tak jakby mam teraz motyle w moim brzuchu i... Przepraszam. Muszę dopuścić cię do głosu. Jak masz na imię? Jak cię nazywają? A do zobaczenia może? To było zawstydzające. Jak mogłeś iść za nią?
Te, nie wiesz, że jest oczkiem w głowie naszego szefa?
Waszego szefa? Nazywam się Mandu. Kot Mandu. Cześć! Miło cię poznać, kocie Mandu. Ja zajmę się teraz swoimi sprawami. Nie, nie będziesz. Ta dziewczyna jest moja. Właśnie przekroczyłeś granicę. Nienawidzę łobuzów. A co więcej, nienawidzę łobuzów, którzy myślą, że wszystko ujdzie im na sucho. Cóż, nie ze mną. Uri Lewi! Lewi! Co? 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 Co się dzieje? Ten kot jest wiedźmą?
Kocia czarownica!
Uri, puść, puść.
Tej nocy Milo nie mógł spać.
Drogi ranku, proszę nadejść.
Milo! A gdzie jest? Milo? Milo!
Zaraz wracam, mamo.
Chciałem przeprosić, że wczoraj byłem idiotą. Proszę, proszę, powiedz mi, jak masz na imię, piękna? Uciekaj, jakiś zwariowany kot jest tutaj. Powinienem był...
Mam na imię Tara.
Wow. Jesteś najładniejszą dziewczyną, jaką widziałem.
Pewnie mówisz to każdej kotce, którą spotykasz.
Tak, ale teraz twoja kolej, żeby to usłyszeć. <laughs> Żartuję.
<laughs> Jesteś zabawny.
Zatem, kiedy znów cię zobaczę? A Tara?
Jesteś bardzo przekonujący. Lubię to. Do zobaczenia jutro o tej samej porze.
Uhu!
O rety! A komu to dzisiaj dopisuje wesoły humor?
Mamo, mamo, mamusiu! Powiedz mi, jak mogę pomóc? Och, czy muszę przynieść eliksiry? Albo odstraszyć myszy? Albo trzymać wiewiórki z dala od grządki warzywnej?
Milo był szczęśliwy, szczęśliwszy niż kiedykolwiek. A w kolejnych dniach był przekonany, że urodzi się dla Tary, a Tara dla niego.
Jesteś najpiękniejszym kotkiem na całym świecie.
Ty też jesteś niczego sobie.
Mamo, jak wyglądam?
Jak książę.
Och, jesteś przekochana.
Chodź, synku, pomogę ci jeszcze z...
Potem, mamusiu.
Co to się z nim dzieje?
Przyjaźń Milo i Tary umocniła się. Była to ich pierwsza przysięga dwojga zakochanych. Tak też się stało, że pewnego dnia dobra czarownica wracała do domu po zakupach, gdy jej wzrok padł na Milo i Tarę.
Milo!
Ha? Mama?
Chodź, wracamy do domu.
Ale mamo, ja...
Czarownica nie słuchała go. Złapała Milo i podniosła z ziemi, rzucając zimne spojrzenie Tarze.
Puść mnie, puść! O!
Wystarczy! Jesteś moim synem i będziesz się mnie słuchać. Tego kota już nigdy nie spotkasz.
Przestań! Przestań udawać moją matkę! Nie jesteś nią! Jesteś tylko czarownicą. Dłużej tu nie zostanę.
Po czym Milo wyszedł. Łzy popłynęły z oczu dobrej czarownicy. Kochała Milo ponad wszystko.
Spokojnie, jestem tu dla ciebie. Moja mama i ja zaopiekujemy się tobą. Nie musisz wracać.
Naprawdę?
W końcu lubimy się, prawda?
Nikt nigdy nie zrobił dla mnie czegoś takiego, Taro.
Chodź, zabiorę cię do nowego domu.
I tak Tara zabrała Milo do swojego domu. Milo nie miał pojęcia, co go tam czeka.
Mamo, gdzie jesteś? Przyprowadziłam ci kogoś. O, wow, nareszcie! Trochę czasu ci na to zeszło, kochana. Dzień dobry, Milo.
Wie, jak mam na imię?
Nagle zasłony wokół dużego domu podniosły się. Milo był w szoku. Nie wierzył w to, co widział.
Czy to są...
Oczywiście, że koty. Bardzo dbamy o wybór naszych zdobyczy. Widzisz, te tutaj to nie są bezpańskie koty. Pochodzą z dobrych gospodarstw domowych. Moja piękna córka zwabiła je tutaj tak jak ciebie.
Niedowierzenie ścisnęło Milo za gardło, gdy spojrzał na Tarę. Ona? Ona jest złą istotą? Zastanawiał się.
A teraz twoja kolej.
Ale czemu to robisz?
Oczywiście, że dla młodości. Widzisz, Tara też nie jest młodym kotem. Liczy setki lat. Tak jak ja. Wysysamy młodość z kotów. <laughs> Wystarczy już tych twoich pytań. Przygotuj się do dołączenia do swoich braci. Abracadabra! No proszę, proszę, to ja cię szukam od dłuższego czasu, a ty tymczasem jesteś tuż pod moim nosem. <laughs> Dobra czarownica? Jak ty? Dostrzegłam zło bijące wprost z tego kota. A tym złem tylko ty promieniujesz. A, <laughs> dobra. Zatem wykończę ciebie i odbiorę ci wszystkie twoje moce. Ori Bastalna!
Wraz z ostrym wrzaskiem zielona czarownica upadła na ziemię.
Mamo! Nie! Ty zapłacisz za to!
Ori, szarża uderzenia!
Taki był to koniec zielonej czarownicy i jej córki.
Mamo!
Mój synek!
W tym momencie wszystkie słoiki rozproszyły się w powietrzu, a uwięzione koty otworzyły oczy.
I co było dalej? Koty wróciły do właścicieli, którzy nie mogli być szczęśliwsi. Milo wrócił do domu i stał się prawowitym synem. Nigdy już nie kwestionował intencji mamy. Nauczył się, że miłość matki jest większa niż jakakolwiek inna miłość na świecie i cieszył się, że doświadczył tego na własnej skórze. Milo zaprzyjaźnił się również z kotem Mantu, który nie niepokoił już innych kotów i pewnego pięknego letniego poranka przedstawił go swojej siostrze, Ninie.
Cześć, mam na imię... Zaraz. Jak się nazywam? Milo. <laughs> Tak, przepraszam, Milo. Przepraszam. To było głupie. Nazywam się głupio. Mam na myśli Milo. <laughs>